Bez wody nie ma życia. Wiele osób jednak nadal nie zdaje sobie sprawy z tego, jak ważnym składnikiem naszej diety jest. Niedobór wody może wywoływać suchość skóry, nieświeży oddech i problemy ze skupieniem się. Zobacz, jak picie wody może wpłynąć na Twój stan zdrowia. Mitem jest stwierdzenie, że codziennie należy spożywać około trzy litry wody. Ilość wypijanej wody powinna być dostosowana do naszej masy ciała oraz pragnienia. Norma mówi, że w ciągu doby powinno wypijać się około od trzydziestu do czterdziestu mililitrów płynów na kilogram masy ciała. Dla przykładu osoba ważąca siedemdziesiąt kilogramów powinna wypijać dziennie mniej więcej dwa litry wody. Oczywiście, jeśli ktoś prowadzi aktywny tryb życia, zapotrzebowanie na wodę będzie wyższe. Picie wody rano na czczo poprawia przemianę materii. Dlatego też należy pamiętać, że jeśli wypijesz ciepłą wodę z rana, metabolizm dostanie zastrzyk energii. Ciepła woda wspomoże też organizm w procesie trawienia tłuszczów, a to sprawi, że będzie on mniej obciążony. Woda pozytywnie wpływa na temperaturę ciała oraz krążenie. Organizm oczyszcza się między innymi przez wydzielanie potu i w ten sposób naturalnie możemy pozbyć się toksyn. Bóle menstruacyjne to problem dotykający wielu kobiet. Jak się okazuje, ciepła woda potrafi zmniejszyć odczuwany ból przez lepszy przepływ krwi, który powoduje. Ciepła, przygotowana woda utrudni bakteriom rozprzestrzenianie się po organizmie, a to sprawi, że będziesz czuć się o wiele lepiej.